Witajcie, moi mali artyści. W związku z tym, że przez jakiś czas nie możemy spotykać się na zajęciach plastycznych w bibliotece, pomyślałam, że przygoda ze sztuką w bibliotece będę dla Was nagrywała z własnego domu. W swoich domowych zbiorach mam świetną książkę, jej autorem jest Michael Bird, ilustrację do niej wykonała Kate Evans. Jest to Gwieździsta noc Vincenta i inne opowieści, czyli historia sztuki dla dzieci. I właśnie na podstawie tej książki będę przygotowywała dla Was zajęcia. Będziemy zaczynali od tego, że będę czytała Wam jedno z opowiadań, które znajdują się w tej książce, a potem, a propos tego, co było przeczytane, będę wykonywała dla Was prace plastyczne. Na pierwsze nasze spotkanie z domu wybrałam obraz właśnie Vincenta van Gogha, Gwieździsta noc, i od tego opowiadania zaczniemy. Jest to ten obraz, jest to właśnie Gwieździsta noc Vincenta van Gogha i tego obrazu będzie dotyczyło to opowiadanie. Gotowi? Usiądźcie wygodnie i wsłuchajcie się. Gwieździsta noc Vincenta. Vincent van Gogh. Ktoś puka do drzwi. Rozlega się głos pielęgniarki. Już czas iść spać, panie Van Gogh. Jeszcze chwila, woła malarz. Kończę list do brata. Kroki pielęgniarki cichną w korytarzu. W pokoju obok jakiś pacjent wrzeszczy i wali pięścią w ścianę. Szpital psychiatryczny to nie jest ciche miejsce, a Vincent van Gogh potrzebuje spokoju. Spokoju! Lecz przynajmniej może pracować. Pielęgniarki i lekarze okazują mu życzliwość. Zachęcają go do malowania. Artysta czuje, że tylko sztuka nie pozwala mu popaść w szaleństwo. Odkłada pióro. Jest taki śpiący. Dziś obudził się przed wschodem słońca. Wstał z łóżka i podszedł do okna. Ujrzał wielki, cienisty cyprys. Księżyc płynący wysoko przez noc i wciąż jeszcze rozgwieżdżone niebo. Od gór wiał wiatr. Drzewo, przyginane gwałtownymi podmuchami, wyglądało jak żywa istota. Lekkie obłoki gnały po niebie. Cóż go powstrzymywało przed znalezieniem się tam wysoko? Patrząc w górę, Van Gogh czuł się bliżej gwiazd niż desek podłogi. Czuł się bliżej przeszłości niż teraźniejszości. A tam w dole, czy to mógł być kościółek z jego rodzinnej wioski w Holandii? Nie, niepodobna.
To była Francja, to była teraźniejszość. Gwiazdy niczym myśli tłukły mu się po głowie. Co ja zrobiłem ze swoim życiem, myśli Van Gogh. Mam 36 lat. Mieszkam w szpitalu psychiatrycznym, maluję obrazy, których nikt nie chce kupować. Pogrążam się coraz bardziej. Pierwszą pracę dostał u handlarza dziełami sztuki, ale został z niej wyrzucony. Był także kaznodzieją. Wszystko, co miał, oddał biednym. Tego zajęcia również nie zdołał utrzymać. Aż wreszcie, całkiem niedawno temu, olśniło go. Jego przeznaczeniem jest malarstwo. Martwił się, że niczego w tej dziedzinie nie osiągnie. Tylu rzeczy jeszcze nie potrafił. Ale najlepszym miejscem do nauki był Paryż. Musiał pojechać do Francji. Z początku malował używając brązów, szarości i matowych zgaszonych zieleni, jak gdyby nigdy nie świeciło słońce i nikt nie był szczęśliwy. W Paryżu jednak nastąpił przełom. Żywe kolory impresjonistów wpłynęły na jego nastrój. Był jeszcze Seurat. Van Gogh uwielbiał jego technikę. Kolory wzbudzały różne uczucia, a zatem, być może, jeśli posłuży się nimi w określony sposób, wywoła w patrzących na jego obrazy te lub inne emocje. Da ludziom radość, spokój, nadzieję. Malarz wnikliwie studiował metodę Seurat. Oczarowanie Van Gogha Paryżem było bezbrzeżne. Spotkania z innymi malarzami, odkrywanie nowych nurtów w sztuce, niestrudzona praca nad własnymi obrazami, przesiadywanie w kawiarniach. Artysta pragnął, aby jego twórczość została zauważona, lecz gdy patrzył w lustro, napotykał spojrzenie zaniedbanego, wynędzniałego mężczyzny bez grosza przy duszy. Nie, Paryż jednak nie było, to nie było to. Musiał stąd wyjechać. Van Gogha urzekły japońskie drzeworyty, grafiki, które oglądał w sklepach i galeriach. Artyści tacy jak Hokusai malowali codzienne życie, używając nasyconych, głębokich barw. Gdyby tylko mógł popłynąć do Japonii. Lecz na taką podróż nie było go stać. Cóż, jeśli nie Japonia, w takim razie południe Francji. W lutym 1880 roku wsiadł w pociąg do Arles. Przyszła wiosna, a potem lato. Wokół miasteczka kwitły drzewa migdałowe. Van Gogh jak dzień długi rysował i malował w plenerze. Pracował szybko.
Nie nakładał na płótno odrobin koloru niczym Seurat. Posługiwał się pędzlem dużo bardziej impulsywnie, gwałtowniej, gdyż tak właśnie się czuł, kiedy patrzył na pola słoneczników z ich wysokimi mięsistymi łodygami i płonącymi żółtymi łebkami. Był tak niecierpliwy, podniecony. Kiedy patrzył na oślepiające, jaskrawe żółcienie, nie, nie znajdował słów, ale mógł spróbować namalować to uczucie. Czasem brakowało mu przyjaciół malarzy. Chciał, by przyjechał do niego Paul Gauguin, inny ubogi artysta, którego poznał w Paryżu. Miał już dla niego pokój, powiesił na wszystkich ścianach swoje słoneczniki, aby i jego przyjaciel mógł zanurzyć się w żółcieniach. A co potem? Będą malować ramię w ramię. Jeden dla drugiego będzie inspiracją. Przez jakiś czas wszystko szło dobrze, lecz Gauguin był dumnym i trudnym człowiekiem. Nie najlepszym przyjacielem dla Van Gogha. Zaczęli zaciekle się kłócić. Pewnej zimowej nocy po szczególnie zażartym starciu Vincent w ogromnym wzburzeniu odciął sobie brzytwą kawałek lewego ucha. Wystarczy, pomyślał Gauguin i wyjechał z Arles. Van Gogh znów był sam. Bał się. Nie wiedział, do czego jeszcze jest zdolny. Na swoje własne życzenie został zamknięty w szpitalu psychiatrycznym. Tak, tak będzie najlepiej. Lekarze nie pozwolą, by zrobił coś głupiego. Jest zbyt zmęczony, żeby dokończyć list. Próbował opisać bratu, co poczuł wtedy w nocy pod gwiazdami. Lecz słowa, nie, one nic nie mogą. Jutro musi ją namalować. Namaluje gwieździstą noc. No i namalował. Jeszcze raz zerknijcie. Oto ta gwieździsta noc Vincenta van Gogha. Jeszcze Wam tylko pokażę autoportret Van Gogha. Tak właśnie wyglądał Vincent van Gogh. A teraz mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam Was do części plastycznej. Mamy część plastyczną. Przygotowałam dla Was kolorowankę. Są to kontury obrazu Vincenta van Gogha Gwieździsta noc. Kolorowankę tę będziecie mogli pobrać i zachęcam Was, byście pomalowali ją, czy kredkami, czy farbami, dowolną techniką. I potem w komentarzach zostawiali zdjęcia gotowych Waszych prac, bym mogła zobaczyć, jak fantastycznie sobie z tym poradziliście. Zwróćcie uwagę, że na obrazach Vincenta van Gogha występuje taki efekt falowania, jak gdyby te właśnie obrazy falowały.
I zachęcam Was, byście również spróbowali tego na swojej pracy. Artysta efekt ten uzyskał dzięki półokrągłym, zdecydowanym pociągnięciom pędzla. Dlatego jeśli będziecie kolorować swój obrazek, to starajcie się właśnie wykonywać takie półokrągłe, szybkie pociągnięcia pędzlem. Wtedy Wasz obrazek bardziej upodobni się do oryginału. Dla tych dzieci, które mają w domu farby akwarelowe, przygotowałam taki obrazek rozgwieżdżonego nieba i za chwilkę pokażę Wam z moim pomocnikiem, moim synkiem, jak taki obrazek wykonać. Potrzebujemy wody, ponieważ farby akwarelowe wodę bardzo lubią, kartki papieru. Jeżeli nie macie typowego papieru do akwareli, fajnie by było, gdybyście mieli blok techniczny, ponieważ będziemy korzystać z dużej ilości wody i żeby papier zbyt cienki szybko nam nie rozmiękł. Jeżeli nie macie bloku technicznego, możecie wykorzystać po prostu tekturkę ze zwykłego bloku, a jeżeli tym też nie dysponujecie, to próbujcie na zwykłych kartkach, też Wasz obrazek na pewno się uda. Potrzebujemy farb ciemnych, niebieski, granatowy, ciemny, jasny, niebieski i biały. Im więcej takich kolorów zbliżonych do siebie właśnie w tonacji błękitnej, tym fajniej. Zaczniemy od tego, że proszę, Jasiu, namoczymy nasz papier wodą. Jeżeli macie oczywiście gruby, jeżeli będziecie malować na cienkich kartkach, nie moczcie wodą.
A to mamy to nałożyć pędzel.
Tak, namocz pędzelek wodą i po prostu takim mokrym pędzelkiem rysuj po całej kartce. Świetnie.
Jeszcze.
Jeszcze. Staraj się, żeby po całej kartce ta woda na całej kartce się znalazła. Zaczniemy malowanie od góry. My z Jasiem nie będziemy malowali lasu, tak jak tutaj na tym rysunku. Namalujemy jedynie niebo. Zaczniemy od ciemnych kolorów. Zaczynamy właśnie od ciemniejszych. Szukamy czarnej farby. To chyba nie jest czarna farba, wydaje mi się, że to. Musisz, Jasieczku,
A mi się wydaje, że to.
że to jest czarna? No to spróbuj. Moczymy pędzel, też Jasiu bierzemy ten gruby. Używajcie grubego pędzla.
Namocz go. I próbuj teraz, proszę, rozcieńczyć tą naszą farbę.
Przyjrzyj.
No, tutaj maluj. O tak. I zobacz sobie tutaj, jaki kolor wziąłeś.
Jaki?
No tutaj maznij. Czarny, super. Czyli Jaś miał rację. I teraz namaluj od góry czarny pasek.
Czyli tu?
Nie, o tu na tej kartce malujemy. Górę kartki tak. Malujemy na czarno. Super. I więcej farby pobieraj. Jeszcze. Dobrze. Mamy już ciemniejszy kolor. Teraz weźmiemy kolejny. Myślisz, że to jest też granatowy? Próbuj. Który jest najciemniejszy z tych trzech kolorów?
Czego z tych?
Tak.
No, że ten.
Ok, to weź, nabierz tej farby.
Tu ten sama.
O, i świetnie, tu malujemy. Jeszcze więcej tej farby.
Tutaj?
Tak. Jeszcze.
To już?
Bierzemy następny odcień, może teraz ten.
Okej. No to jest, no z tych to może być ten teraz.
Ok, to weź ten, który uważasz.
No to ten. To teraz jeszcze jaśniejszy od tego.
Tak. I do samego dołu malujemy. Farby akrylowe nam się ślicznie razem zlewają. Świetnie. Mamy w tej chwili takie niebo w paseczki zrobione i pozwólmy momencik tej kartce przeschnąć.
Co mogę? Już?
Kiedy nasz obrazek troszkę przeschnie, ale nie wyschnie do końca, to będziemy nakrapiać gwiazdy. Weźmy teraz bardziej sztywny pędzelek. Wcześniej nakładaliśmy akwarelę miękkim pędzlem, bo akwarele takie właśnie najbardziej lubią. Natomiast teraz weźmiemy sztywniejsze pędzelki. Nabieramy białej farby. Nabrałeś, Jasiu?
Tak. Mogę.
I będziemy teraz nasze gwiazdki nakrapiać. Pokaż, jak nakropisz.
Żoda?
O tak. Świetnie, mocno, nie boimy się. Musimy tylko wybrać takie miejsce, żeby w domu nie zachlapać ścian ani dywanu.
No chyba już.
Może jeszcze więcej. Wystarczy Ci tyle gwiazdek?
No chyba tak.
<laughs> Okej, to ja mimo wszystko dodam troszkę tych gwiazdek. Jaś nie lubi mieć brudnych paluszków. Także nakrapiamy gwiazdki. To od Was zależy, czy Wasze niebo będzie bardzo ugwieżdżone, czy mniej. Po przyschnięciu zobaczcie, że te białe plamki się jeszcze rozmywają, rozlewają. Dlatego w tej chwili odstawiamy naszą pracę do całkowitego wyschnięcia. I kiedy ona wyschnie, będzie sucha, nałożymy dodatkowe gwiazdki. Weźmiemy farbę, ja mam akrylową, ale równie dobrze możecie użyć plakatówki, ponieważ one inaczej zachowują się z wodą, nie będą się tak rozlewały, tylko zostawią po prostu takie kropki wyraźniejsze. Nie będę czekała, aż ta praca wyschnie, tylko pokażę Wam różnicę między tymi białymi kropeczkami z farby akwarelowej, a na przykład akrylowej. Ok. Widzicie? Nie wiem, czy to widać, ale one są dużo bardziej wyraźne i nie rozlewają się. Wezmę jeszcze suchy pędzel.
I już, gotowe. Im więcej gwiazdek, tym bardziej rozgwieżdżone niebo, to już zależy od Was. Chyba powinnam w tą stronę Wam pokazać. Tak wygląda praca Jasia. Życzę Wam powodzenia, udanej zabawy i pamiętajcie wybrać takie miejsce, żeby łatwo potem było wszystko doczyścić, bo ja widzę, że już wokoło mam wszędzie białe plamki, dlatego <laughs> pozdrawiam Was cieplutko i zabieram się za sprzątanie białych plamek. Do zobaczenia!